Cześć, ja jestem BossMord i dzisiaj wam przedstawię, jak poprawnie zainstalować i uruchomić SwitchBota. Działa na 100% do każdego Metina. A więc tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową. Ja już mam tutaj odpalone, jak widzicie. Wchodzimy. Tu jest taki link. Oczywiście link będzie w opisie, nie martwić się, spoko, luzik. Tu klikamy to. Pobierz switchbot.rar. To tutaj klikamy. Już kliknąłem. <coughs> Się zacznie pobierać, ok. Nawet nie sekundę. Wypakowywujemy na pulpit. No, pakuj się. Już? Nie. Kurde, coś się... O, dobra. Naszą przeglądarkę możemy zamknąć spokojnie. Wchodzimy w to. Jezus, jak ślady mam. Dobra, odpalamy to. I tu mamy switchbot myślnik bot.mix. Tego nic nie robimy z tym. Nic z tym nie robimy. To po prostu tylko przerzucamy do folderu z Metinem. Pamiętajcie, nic z tym nie wypakowujcie. Przerzucamy do folderu z Metinem. Zamieniamy. Dobra, ja już to mam. To możemy usunąć. I teraz tylko, patrzcie, tu się włożyło ładnie. <coughs> Tu się ładnie włożyło. Switchbot, plik mix, dobra. Odpalamy naszego Metina. Ja już mam odpalone. To jest serwer Argentus. Bardzo fajny, bardzo polecam. Oczywiście też strona będzie w opisie. Tak wygląda nasz SwitchBot. Teraz żeby na przykład ja mam stronę, żeby kupowało mi zmianki, bo jak ja sobie na noc ustawiam, to nie mam czasu kupywać. A jak ktoś chce, to nie ustawia, ktoś chce, to ustawia. Dobra, mniejsza to potem sobie ogarniecie, czy zrobię odcinek, czy coś. Dobra, teraz tak, tu sobie wybieramy bonus. Tu slot pierwszy to jest tu, slot drugi to jest tu, slot trzeci to jest to, slot czwarty to jest to, slot piąty to jest to. Dobra, czyli slot pierwszy, krwawa osa. 15 i na luda 15. I klikamy mieszaj. Jak widzicie, ja mam zmianki, ale jak nie będę miał zmianek, to wystarczy, że wezmę, <clears throat> odpalę sklep i jak się skończą zmianki, to będzie mi kupowało, nie? Dobra. No i to jest tyle z tego odcinka. Polecam się na przyszłość. Chcecie, żebym nagrał odcinek? Piszcie w komentarzach. Dzięki, nareczka.